Witajcie wszystkim w kolejnym odcinku. Tym razem opowiem wam wszystko o 14WE, czyli o Kaczokiblach, czyli pierwszych pociągach wyprodukowanych przez Newag Nowy Sącz. A także o EN61 jako papieski pociąg. Pamiętajcie, że większość materiałów są to zdjęcia i filmy z internetu od różnych użytkowników. Ale zacznijmy to od początku. Zapraszam do oglądania. Newag 14WE. Normalnotorowy trójczłonowy elektryczny zespół trakcyjny wyprodukowany w latach 2005-2007 w liczbie 9 sztuk przez Newag z Nowego Sącza. Jednostki eksploatowane są przez Szybką Kolej Miejską w Warszawie, Polregio, Koleje Śląskie i Koleje Małopolskie. A oto geneza. Po II wojnie światowej elektryczne zespoły trakcyjne produkowane były aż do 1997 roku wyłącznie w zakładach Pafawag. Po ich prywatyzacji w latach 90. i wybudowaniu jednej sztuk zespołu R73 w 1997 roku zaprzestały produkcji tego typu pojazdów. Przez kilka lat w Polsce nie produkowano żadnych EZT. Nowe pojazdy tego typu pojawiły się na polskich torach dopiero w 2004 roku. Pierwszy z nich był 13WE EN95 wyprodukowany przez bydgoską PESę dla warszawskiej kolei dojazdowej. Od tego momentu przetargi na dostawę EZT wygrywają trzy przedsiębiorstwa. Wspomniana PESA Bydgoszcz, Newag oraz Stadler Rail Polska. Projekt elektrycznego zespołu trakcyjnego typu 14WE wykonało w 2004 roku we współpracy z zakładami naprawczymi taboru kolejowego Nowy Sącz. Przedsiębiorstwo Energokontrol Kraków zajmuje się m.in. projektowaniem, badaniami i pomiarami konstrukcji pojazdów. Ze względu na większe koszty wprowadzania zupełnie nowego modelu nie zdecydowano się na projektowanie pojazdu od podstaw. Skład powstał jako modernizacja jednostki serii EN57 i pierwotnie jego projekt był oznaczony jako EN57M. Następnie EC Engineering, funkcjonujące po przekształceniach przedsiębiorstwa Energokontrol Kraków w ramach grupy Energokontrol, stosowano także nazwę Halny, ale producent nie używał jej i nie oferował pojazdów tego typu pod tą nazwą. W dniach 21 do 24 września 2004 roku projekt pojazdu 14WE zaprezentowano na międzynarodowych targach kolejowych InnoTrans w Berlinie.
Początkowo planowano jedynie budowę egzemplarza przeznaczonego do prezentacji i reklamy. Jednakże 5 lutego 2004 roku rozpoczęto tworzenie Warszawskiego Systemu Kolei Miejskiej, a 5 maja tego samego roku powstała spółka Szybka Kolej Miejska. Była ona zainteresowana składami o parametrach podobnych do EN57, ale posiadającymi jednocześnie nowoczesne wyposażenie wnętrza oraz opływową sylwetkę, co odróżniałoby nowy tabor od starego. Pod koniec 2004 roku warszawski przewoźnik ogłosił przetarg na dostawę 6 trójczłonowych EZT, który wygrał Newag. Zbudowano 9 sztuk 14WE, wykorzystując do ich budowy wózki, urządzenia i niektóre instalacje 9 skasowanych zespołów serii EN57. Pierwszych 6 zbudowano w 2005 roku dla SKM w Warszawie. Drugi pojazd z tego zamówienia, oznaczony 14WE02, został wykorzystany przez producenta do prezentacji na Międzynarodowych Targach Kolejowych Trako 2005 w Gdańsku. W tym samym roku ZNTK Nowy Sącz zmieniły swoją nazwę na Newag, a dzięki 14WE miały szansę zaprezentować się na rynku jako nowe przedsiębiorstwo produkujące tabor kolejowy tego typu. Siódma sztuka, wyprodukowana w 2006 roku, to zmodyfikowana wersja oznaczona jako EN61 i przeznaczona do obsługi pociągu papieskiego, jeżdżącego w województwie małopolskim. Dwie ostatnie sztuki dla warszawskiego przewoźnika aglomeracyjnego wybudowano w 2007 roku. EZT typu 14WE składa się z trzech wagonów: rozrządczego RA typ 410B, silnikowego S typ 309B i rozrządczego RB typ 410B. Wagony są połączone ze sobą tzw. krótkim sprzęgiem fabrycznym, bez głowicy, nierozłączalnym w warunkach eksploatacyjnych, gumowymi przegubami zewnętrznymi i wewnętrznymi, zapewniając izolację akustyczną i cieplną oraz przejściem dla pasażerów o szerokości 1000 mm. Na czołach wagonów sterowniczych, początek i koniec zespołu, zastosowano tzw. sprzęgi długie, samoczynne sprzęgi Scharfenberga, które umożliwiają połączenie zespołów w składy. Oś sprzęgu czołowego w 14WE umieszczona jest na wysokości 1040 mm ponad główką szyny. Wysokość ta jest wymagana przez kartę UIC 522, która została opracowana wraz z kartą UIC 523. W związku z planowanym przed laty wprowadzeniem sprzęgu automatycznego UIC w starszym taborze kolejowym, np. w zespołach EN57 i ich pochodnych, sprzęgi montowano na wysokości 950 mm.
co uniemożliwiało połączenie z 14WE z tymi pojazdami. Z tego powodu bywały problemy z odholowaniem składów w razie awarii i zdarzyło się, że uszkodzony 14WE blokowała tunel średnicowy w Warszawie. 14WE posiadają w stosunku do EN57 całkowicie nowe nadwozie. Ostoja jest spawana, szkielet wykonano z profili otwartych, poszycie boków pudła klejone jest z blach nierdzewnych, aluminiowych i tworzywa sztucznego. W części czołowej zastosowano tylko tworzywo sztuczne. Szyby czołowe są wielowarstwowe z ogrzewaniem w masie. Szyby boczne natomiast są klejone i zespolone. EZT przeznaczone dla szybkiej kolei miejskiej w Warszawie. Przystosowano do potrzeb ruchu miejskiego, dostosowując pociąg do wysokich peronów, podłoga na wysokości zbliżonej do tej w EN57 1157 mm ponad główką szyny. Umożliwia obsługiwanie peronów o wysokości 760 na 1060 mm. Dodatkowo składy te, w związku z dużym rozrzutem wysokości peronów na przystankach wyposażone są w jeden stopień oświetlany po otwarciu. W przedsionkach czołowych zamontowano dodatkowe stopnie służbowe dla wsiadania obsługi z poziomu gruntu oraz ewentualnej ewakuacji pasażerów. Zamiast lusterek na zewnątrz kabin maszynisty zastosowano kamery boczne, umożliwiające obserwację boków pojazdów oraz czołową, która pokazuje drogę przed pojazdem. Skład pociągu pasażerskiego wyróżnia złoty kolor poszycia, herb Jana Pawła II na czołach składu i dewiza polskiego papieża Totus Tuus na bokach. Zamontowany na dachu członu środkowego, napędza on cztery silniki szeregowe typu LKF 450 po regeneracji o łącznej mocy ciągłej 580 kW i łącznej mocy godzinowej 740 kW, znajdujące się na osiach wózków napędnych wagonu środkowego. Szafa niskiego napięcia umieszczona jest wewnątrz wagonu środkowego wzdłuż jednej ze ścian bocznych. Zestawy wyposażone są w instalację hamulcową SAB-WABCO Instytutu Pojazdów Szynowych, hamulec mechaniczny klockowy i hamulec ręczny śrubowy na jeden wózek.
Przedsięwzięcia badające jego zasadność wobec alternatywy, jaką jest sprzedaż składów 14WE oraz zakup w ich miejsce nowych pojazdów. Ostatecznie zdecydowano, że jednostki 14WE wraz z wprowadzeniem nowego rozkładu jazdy w połowie grudnia 2012 roku zostaną wycofane z ruchu, sprzedane i zastąpione nowymi pociągami 35WE. Pod koniec 2012 roku dwie sztuki 14WE przekazano Kolejom Śląskim. 22 lipca 2013 roku SKM Warszawa odebrał ostatni pojazd typu 35WE, w związku z czym 24 lipca tego samego roku wystawionych zostało na sprzedaż 6 jednostek typu 14WE o numerach 2, 4, 5, 6, 8 i 9. Pod koniec 2016 roku zostały one zakupione przez Industrial Division. Na początku 2017 roku nowemu właścicielowi zostały przekazane 4 jednostki, zaś pozostałe dwa składy o numerach 8 i 9 pozostały w eksploatacji w SKM Warszawa. W czerwcu 2022 roku SKM zaprzestała korzystania z dwóch własnych pojazdów 14WE, a w sierpniu z dwóch dzierżawionych od Industrial Division, co było możliwe dzięki dostawom jednostek 45WEA. 3 września 2005 roku podczas pielgrzymki kolejarzy do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie-Łagiewnikach z inicjatywy kapelana kolejarzy księdza Ryszarda Marciniaka powstał pomysł pociągu papieskiego łączącego Kraków z Wadowicami jako podziękowanie za pontyfikat Jana Pawła II. W ramach tego projektu miał powstać specjalny skład oraz miał zostać wyremontowany szlak kolejowy wraz z dworcami. Skład został zaprojektowany przez krakowską spółkę EC Engineering na podstawie użytkowanych przez SKM Warszawa składów 14WE i wykonany przez nowosądecki Newag jako siódma jednostka tego typu. Po zakończeniu produkcji skład pociągu papieskiego będący własnością Newagu został przekazany w użytkowanie PKP Przewozom Regionalnym, które oznaczyły go jako EN61-01. 28 maja 2006 roku papież Benedykt XVI podczas wizyty w Polsce poświęcił pociąg i otrzymał od kolejarzy jako miniaturę z inskrypcją Polscy kolejarze na pamiątkę pierwszej wizyty papieża Benedykta XVI w ojczyźnie Jana Pawła Wielkiego. Maj AD 2006 Polska.
31 maja odbyła się oficjalna prezentacja składu, a od 3 czerwca pociąg rozpoczął regularne kursowanie kolejowym szlakiem Jana Pawła II. Szlakiem Jana Pawła II do Bielska-Białej i Wadowic. Na początku 2017 roku skład ponownie był odstawiony i oczekiwał na naprawę, którą wówczas planowano wykonać w pierwszym półroczu tego roku. 5 czerwca 2017 roku pociąg papieski rozpoczął trzydniową obsługę połączeń w województwie kujawsko-pomorskim w ramach święta tego województwa. W 2018 roku skład został skierowany do obsługi połączenia Nowy Targ-Zakopane. 7 czerwca w składzie odbyła wystawa zdjęć z pontyfikatu Jana Pawła II, która można było obejrzeć na stacjach Toruń Główny i Bydgoszcz Główna. Pod koniec lipca skład obsługiwał połączenia Kęty-Skawina i Kęty-Kraków-Płaszów jako zastępstwo za opóźnionego Elfa 2. Industrial Division. Pod koniec 2016 roku przedsiębiorstwo Industrial Division odkupiło od SKM Warszawa jednostki typu 14WE zgodnie z podpisaną umową. Na początku 2017 roku do nowego właściciela trafiły cztery pojazdy, które skierowano do modernizacji w ZNTK Mińsk Mazowiecki. 22 marca 2017 roku Koleje Śląskie otworzyły ofertę w przetargu na dzierżawę 11 EZT na cały 2018 rok. W drugiej części tego postępowania dotyczącej leasingu czterech pojazdów z opcją na kolejne cztery składy Industrial Division zaoferowało jednostki typu 14WE. Ostatecznie ta część przetargu została unieważniona, w związku z czym przedsiębiorstwo nie znalazło nowego użytkownika dla tych pojazdów. 25 maja 2017 roku Industrial Division odebrało pierwszy zmodernizowany pojazd o numerze 6, zaś 13 czerwca ukończono modernizację drugiego o numerze 4. Zespoły w ramach przebudowy zostały doposażone m.in. w toalety, w system informacji pasażerskiej, gniazdka elektryczne i stopnie wejściowe. Pojazdy pomalowano na biało, co stanowiło podmaturę ewentualnego nowego użytkownika. W okresie od końca lipca do początku września 2017 roku Industrial Division wydzierżawiło wszystkie swoje jednostki typu 14WE. Po dwa pojazdy trafiły do Kolei Śląskich i Kolei Małopolskich. Pozostałe dwa kupione składy miały zostać przekazane nowemu właścicielowi na początku 2018 roku. Ostatecznie tak się jednak nie stało.
Koleje Mazowieckie. Na początku sierpnia 2017 roku Koleje Małopolskie rozpoczęły jazdy testowe zespołów 14WE 4 i 6 należących do Industrial Division. 2 września jednostki rozpoczęły poranne i wieczorne kursy z pasażerami na trasach do stacji Tarnów i przystanku Kraków Lotnisko. Wyróżnienia. W 2005 roku wyróżnienie za twórcze wykorzystanie starej konstrukcji dla jednostki 14WE02 prezentowanej podczas Międzynarodowych Targów Kolejowych Trako w Gdańsku Oliwie. W 2007 roku tytuł Produkt Roku 2006 roku dla pociągu papieskiego przyznany przez Polski Klub Biznesu. I to by było w dzisiejszym odcinku. Jak widać, ten film nie trwał tak długo jak na przykład w filmie o EN57 i EN71, ale również zostało nałożone w niej masę pracy. Mam nadzieję, że obejrzeliście chociaż fragment tego filmu lub całość. Dziękuję Wam za wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!